Połączyliśmy za zgodą rabina e, zapalanie świec chanukowych. To dobrze będzie, tak? E, zapalenie świec chanukowych z uczczeniem bardzo ważnej daty w historii Żydów Izraela i Katowic. Na początku listopada tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego roku w Katowicach odbyła się konferencja, która przeszła do historii jako konferencja katowicka, gdzie tutaj może zacytuję naszego przyjaciela Szewacha Weissa, ambasadora, byłego ambasadora Izraela w Polsce, które to spotkanie, ta konferencja zapoczątkowało, to były, to były korzenie państwa Izrael. Tutaj, tutaj w Katowicach, nie wiemy dokładnie, w którym miejscu. Dzisiaj była konferencja, były sympozjum było naukowe na Śląskim Uniwersytecie i historycy się wypowiadali właśnie na ten temat konferencji, ale nikt dokładnie nie wie, w którym to było miejscu. Ale na pewno w Katowicach, tego jesteśmy pewni. I, i właśnie na tej konferencji, tak jak tutaj już wspomniałem o, o, o Szewachu Weissie, powst- to były początki państwa Izrael. Tu u nas w Katowicach. Ta, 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 także cieszmy się, że Katowice, Śląsk było takim też miejscem tolerancji, szacunku do, do innych religii, do innych nacji. I dzisiaj właśnie będziemy, ten koncert również poświęcony jest sto trzydziestej rocznicy konferencji katowickiej.
Ja również witam wszystkich serdecznie. Rzeczywiście dzisiaj mamy święto świateł. Te światła wyjątkowo nas tutaj doceniły. Natomiast nie widzimy za bardzo Państwa. Prawie nic nie widać. Mam nadzieję, że później będzie coś widać. No dzisiaj, dzisiaj rzeczywiście to jest święto świateł, to jest w sensie może bardziej też metaforycznym, nie tylko w tym sensie tego światła, które nas oświetla bezpośrednio fizycznie. Ale o tym powie już nasz rabin Jehoshua Ellis, którego poproszę zaraz o zabranie głosu. Natomiast a, a propos konferencji katowickiej, no ja sądzę, że gdyby taka atmosfera, jak teraz panuje tutaj na Śląsku i w Katowicach, była wtedy na terenach Rosji, Ukrainy, Białorusi, Mołdawii, Mołdawii, Rumunii, to może te ruchy Chowej Sion, czy Miłośników by nie powstało i być może nie powstałoby państwo Izrael jeszcze w tej chwili, <laughs> także i czekalibyśmy nadal na Mesjasza. Natomiast y, rzeczywiście ta konferencja była sto trzydzieści lat temu, y, była w miejscu, które na to pozwoliło, czyli na Śląsku, w Katowicach, pierwszym takim europejskim mieście na zachód od Rosji. Cieszę się, że to miasto nadal jest europejskie i atmosfera jest taka sama. Dziękuję. Proszę teraz rabina Jehoshua Ellisa o zabranie głosu.
Shalom. A ja nie mogę zobaczyć bo nic, więc jak ja wiem, nic nie ma tutaj. Musi słuchać coś. Shalom. Ja. Shalom. Dobrze, dziękuję bardzo. Um, ja myślałem, e, po pierwsze, ja chcę um, przygotować, przy, e, to thank? Przygotować? A, a, światło, ja. Ja chcę pierwsze e, przygotować, e, nie, thank you, przygotować, tak? E, pan, pan Fischer, Alex, Alex i też pan Katz. E, na był, był dużo, dużo ludzi, robić dużo, dużo pracy, kiedy my mogę robić to, to e, spotkanie, tą imprezę dzisiaj. E, ja nie mam taki list, więc e, dziękuję do wszystkich. I też e, ja, ja chcę dziękować wszystkim, e, każde ważne e, ludzi. Jak ty wiesz, jeśli ty jesteś ważny, jeśli, jeśli ty jesteś tutaj, ty jesteś ważny. Dziękuję bardzo. Oczywiście to nie, to nie mówi, jeśli ty nie jesteś tutaj, ty nie jesteś ważny, tak? Ja chcę mówić trochę na temat y, historii Hanuka, co to, co to jest. Um, jeśli to nie będzie problem, potem będzie zapalić świat, ja, ja będę zapalić świat i wszystkim mogę zobaczyć. I potem ja będę mówił trochę na temat um, y, nie, więcej religii albo więcej um, duchowny na temat Hanuka. Y, y, bardzo szybko y, historia Hanuka. Około dwa tysiące trzysta lat temu byliśmy, to znaczy naród, naród Izrael był w ziemi Izrael. I, i ile tam do, do ziemi Izrael? Aleksander, Aleksander Wielki, tak? Wszyscy znamy, tak? Bardzo ważny człowiek i naprawdę my miałem bardzo dobre relacje z on. Ta, taki bardzo dobry, taki dobre relacje do dzisiaj Aleksander jest bardzo popularne imię żydowskie. My bardzo lubimy on. I od jego okres był, od jego okres Izrael, ziemia Izrael był część z Imperium Greckim i też był początek do hel, okres hellenistyczny w Izrael. To okres był od początek trochę problematyczny. W jednej stronie było bardzo otwarte. W drugiej stronie w kultura grecka, kultura hellenistyczna, nie, nie każda wartość było do ludzi greckich, my miałem też. I czasami był mały konflikt.
Aleksander zmarł, kiedy miał on, kiedy on miał dwadzieścia dziewięć lat i roz, rozpadać, divided, rozpad, roz, roz, rozdzielać, rozdzielać jego imperium do czterech części. Najważniejsze dla nas było, e, jeden był do e, król Ptolemy i drugi był do, e, jeden był e, imperium Ptolemy, Ptolemejski i drugi był e, imperium Seleucydyjski. Gdzie byliśmy? Pomiędzy to dwa. Jak mówiłem, pomiędzy młot i, i kowal, i kowal, tak? Młot i kowadło. Ta, tam byliśmy. Um, i, ale długi czas byliśmy w Imperium Seleucydyjskim. Około rok sto sześćdziesiąt pięć przed nasza era, przed nasz okres, to król Seleucydyjski, imię było Antiochus Epiphanes. On mówi, ja jestem Bogiem. Ja jestem Bogiem i wszyscy musi e, robić e, służbę, musi robić e, e, worship. Coś religii. Tak, musi. Tak. No, pracowicie dla mnie. Ach, to był bardzo duży problem dla nas. My mówimy, my mówimy, no, my tylko mamy jeden Bóg. On mówi, dobrze, mogę być ja. Mówi, nie, nie. Nie mogę być. On mówi, dobrze, jeśli ty nie będzie, jeśli ja nie będzie twoje Bóg, ty nie, nie mogę żyć życie żydowskie. Nie mogę uczyć Tora, nie mogę, w szabat musi pracować i tak dalej, i tak dalej. Co było? No, jak, jak jesteśmy, Żydzi jest, nasz naród, naród izraelski jest bardzo podobny do, do narodu śląski i by, było powstańca. Tylko jeden. E, dzięki Bogu w koniec byliśmy wiele, wiele narodów, mówi? Independent nation? Niezależny naród, niezależne państwo e, w naszej zimie. Wróciliśmy do nasze święto. To było e, trochę e, brudne od, e, od e, religii greckiej. I, no, e, i robiliśmy e, e, śpę, jak mówi, clean, spętaliśmy, sprzątaliśmy e, wszystko i wszystko było przygotowane, ale był jeden problem.
E, w naszej świątyni jest taki bardzo ładna e, lampa z, z, z złota, imię jest menora. E, I to, to, to lampa potrzebuje bardzo specyficzna, bardzo specjalna, bardzo um, czysta olej oliwek. Szuka, a, a początek nic nie było. Szukaliśmy, szukaliśmy, szukaliśmy i w koniec było jeden mały e, e, paczek to jeden dzień. Co my będziemy robić? To my wiemy, potrzebuje osiem dni robić więcej. Więc zapalić dzisiaj i nie jutro, i ostatni będzie taki przerwa siedem dni, albo powinno czekać siedem dni i potem. Nasz rabinot mówi, musi być dzisiaj. Nie wiem, co będzie jutro, musi być dzisiaj. Zapaliliśmy i przed to pierwsza noc było cud i było więcej oliw. I też do drugiej noc zapaliliśmy, i to trzecie, i czwarte, do ósmej, ósmej noc, kiedy będzie było.